Kochani, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale i dzisiaj, kochani, zrobimy małą wyprawkę dla szczeniaka. No właśnie, kochani, bardzo dużo osób sobie wyobraża, że szczeniak to jest po prostu zabawka, przytulas, taki misiek do przytulania, ale powiem wam szczerze, że to jest duża odpowiedzialność i również wydatek. To jest tak właśnie z dzieckiem, więc kochani, jeżeli właśnie chcecie właśnie mieć szczeniaka, to ten odcinek jest dla Was, kochani, odpowiedni, a my zachęcamy właśnie wejście na mojego Instagrama, na mojego Facebooka, ponieważ są fajne, ciekawe zdjęcia i backstage tych właśnie odcinków. No i kochani, zachęcam do łapkowania i subskrybujcie ten kanał, żeby właśnie zdobyć jak największą ilość subskrybentów. Oglądacie mnie, a nie subskrybujecie, więc kochani, naprawdę warto subskrybować i nic to Was nie kosztuje. To co, kochani, zaczynam właśnie kolejny odcinek na tym kanale. No właśnie, kochani, tak jak właśnie mówiłam na wstępie, czyli wyprawkę dla szczeniaka. No właśnie, kochani, zanim sobie właśnie e, przemyślmy sobie, czy warto właśnie mieć szczeniaka w domu, czy na przykład też na dworze. Wiem dobrze o tym, że bardzo dużo osób myśli, że szczeniak to jest właśnie przytulasek, misiaczek, zabawka, żeby tylko się z nim pobawić i się z nim wynudzić. Wiem sama po sobie, ponieważ ja miałam psa jako dziecko i wiem, że to była ogromna odpowiedzialność, żeby właśnie mieć takiego psa, ponieważ były duże wydatki, a ja pamiętam, jak zaczęłam nawet pracować, mój pies już był starszy, już był też schorowany, to ja zaczęłam właśnie kupować właśnie zabawki, jakieś ubranka na zimę, czy wszystko. No i powiem Wam szczerze, że yy, powiem Wam taką małą historię, jak to się stało, że yy, miałam psa i niestety bardzo krótko yy, ją miałam, yy, ze względu na to, że to była też suczka. No i kochani, niestety nie udało się nam wysterylizować tego psa. No i właśnie to był bardzo duży, duży minus, jeżeli chodzi właśnie o suczkę, więc kochani, jeżeli chcecie mieć szczeniaczka, to weźcie psa, ponieważ jeżeli chcecie mieć suczkę, to albo ją wysterylizujcie, albo jeżeli chcecie mieć inne szczeniaki, to musicie po prostu ją tak dać do psa. E, więc naprawdę, kochani, ale chyba warto chyba wysterylizować, ze względu na to, że nie było żadnych takich problemów, kłopotów, ponieważ no jak Ma się taką, jak ktoś jest hodowcą, tak, psów i to jest dla nich ogromna odpowiedzialność, ponieważ tutaj muszą pilnować tego, mm, tą mamę ze szczeniakami, e, po prostu też dbać o tą mamę, która też jest w ciąży, o tą suczkę, tak, która też jest w ciąży. To też jest naprawdę duża odpowiedzialność, dużo wizyt u weterynarza, robienie U S G, sprawdzanie, czy są te szczeniaki zdrowe. Więc kochani, mówię, jeżeli chcecie mieć suczkę, to na pewno proponuję ją wysterylizować. Moja niestety właśnie zachorowała i miała raka macicy. No i to właśnie był powód, że była, miała bardzo dużą ilość leukocytów, ponad dwa miliony. No i postanowili, niestety weterynarz postanowił, że ją niestety uśpi, żeby się nie męczyła. Dla mnie to była, nie że tragedia, ale to była dla mnie naprawdę bardzo, bardzo trudna sytuacja. Nie mogłam po prostu sobie wyobrazić, że jej tu nie ma i tego wszystkiego, jak tu latała, jak tu po prostu się bawiła, jak sobie chodziła na dwór, no sobie tego nie mogłam wyobrazić i to naprawdę jest naprawdę duży, duży, jeżeli chodzi o odpowiedzialność mieć e, psa. Więc mówię, proponuję, jeżeli chodzi o psa, to proponuję ze szczeniaka, to proponuję bardziej e, psa, czyli chłopaka, ponieważ tutaj nie będzie dużego problemu, możecie też go wysterylizować tak, żeby nie doszło do płodnienia szczeniaków, e, więc to też jest na pewno taki duży, duży plus, a przede wszystkim się konsultować z weterynarzem, czy po prostu jest to odpowiedni moment, żeby wysterylizować psa, ponieważ to jest tam jakiś wiek ograniczony od iluś do iluś chyba lat, żeby tam tego psa wysterylizować, więc to też jest najważniejsza konsultacja, jest też z weterynarzem i też w zależności od rasy psa, ponieważ każda rasa psa inaczej też e, mm, inaczej też funkcjonuje, są małe, są duże, są średnie psy, więc to też jest warto właśnie konsultacja z weterynarzem. No właśnie kochani, jeżeli chodzi o wyprawkę dla naszego szczeniaka, to pamiętajcie o tym, że są to ogromne, ogromne koszty. Ja akurat kupiłam część tych rzeczy, część akurat nie mam przy sobie, ponieważ jeszcze paczka mi nie doszła. Ale kochani, zobaczycie na moim Instagramie, tam właśnie będzie kilka fajnych wyprawek dla tego pieska, e, więc warto, kochani, być z nami na bieżąco i zrobić takie fajne, ciekawe właśnie, e, fajne, e, możemy zobaczyć te właśnie zdjęcia i po prostu warto sobie też to e, kupić. No właśnie kochani, bardzo dużo osób się mnie pyta na Vintecie, gdzie ja takie rzeczy właśnie kupuję. No właśnie kochani, jeżeli oglądacie, a kupiliście ode mnie takie rzeczy, to kochani, uwierzcie mi, Allegro jest takim moim, moim takim dużym sklepem, gdzie możecie naprawdę wszystko znaleźć.
Teraz wiem, że temu jeszcze powstało mi, jako drugi taki duży sklep, gdzie nie ma takich rzeczy, co na przykład na Allegro mogę znaleźć, ale kochani, Allegro to jest po prostu sztos dla mnie. Po prostu patrzę, szukam, jak widzę takie boksy, to właśnie bardziej takie na boksach kupuję. No i wtedy właśnie robię potem fajne, ciekawe właśnie i mało budżetowe też odcinki. No właśnie kochani, przede wszystkim najważniejszym elementem wyprawki dla psa, czyli to są e, miska na jedzenie i wodę. To jest pierwszy element. Kolejna obroża i szelki, smycz, przekąski jedzenia. Akurat przekąsek jedzenia nie wzięłam, ze względu na to, że one strasznie śmierdzą te yy, przekąski dla psów, ale wiem sama po sobie, bo wiem jak to było. Mm, gryzaki, legowisko, podkłady higieniczne, zabawki, cążki do pazurków, szampon dla psów przede wszystkim, waciki, czy na przykład do mycia uszu, czy na przykład też oczu, ponieważ bardzo dużo psów też właśnie ma e, ropne pod oczami, to też warto właśnie o nie dbać. Szczoteczka lub grzebień do czesania, ponieważ są niektóre psy, gdzie mają dużą albo grubą i długą sierść, więc to też jest naprawdę e, wartościowa rzecz właśnie mieć przy sobie. Szczoteczka, pasta do zębów. Tych akurat nie mam rzeczy, wiem dobrze też, że grzebień też nie mam, ale e, mam takie bardziej podstawowe elementy, jeżeli chodzi właśnie dla mm, pieska. E, to za chwilę Wam e, pokażę. E, ale mówię, pamiętajmy o tym, że trzeba wybrać e, te wszystkie rzeczy e, dla psa w rozsądku. Przede wszystkim w rozsądku. Pojechać e, i mówić, że czy faktycznie będziecie mieli psa. Jeżeli tak, to kupcie wszystkie właśnie, mm, właśnie najważniejsze, podstawowe właśnie elementy, które właśnie przed chwilą Wam pokazałam, zanim odbierzecie tego swojego maluszka. No i kochani, tu mam różne fajne rzeczy. Tu mam takie właśnie legowisko, ale nie chcę tego otworzyć, ponieważ jest tak fajnie wsysy, ale chyba wam otworzę, ponieważ nie będę taka dla was. O, widzicie? Już się na, już się na dmuchnęło, ale dobra, złożymy to jakoś potem z powrotem. Zobaczcie kochani, to jest takie fajne dla maluszka. Zobaczcie, jak to się właśnie prezentuje. O, widzicie? Taką łapeczką. Zobaczcie, to jest takie fajne dla szczeniaczka. Mega fajne, polecam, jeżeli chodzi właśnie o taką wyprawkę. E, jeżeli chodzi o e, malucha. Mega polecam. E, no właśnie kochani, tak wspominałam, higiena, higiena i jeszcze raz higiena, czyli właśnie takie maty e, dla e, piesków. To jest naprawdę wartościowa e, rzecz, jeżeli chodzi właśnie dla psa, jeszcze dla szczeniaka, jak chcecie właśnie mieć w domu, ponieważ szczeniaki bardzo dużo myją, bardzo chodzą i załatwiają się często i również też swoją potrzebę fizjologiczną też robią.
E, kochani, kolejna rzecz, szampony. Najważniejsza to jest właśnie higiena osobista właśnie dla psa. Jak widzicie, na tej liście mamy już kolejny element zahaczony. No i kochani, najważniejsze, no właśnie Mystery Box, a w tym Mystery Boxie są naprawdę fajne, ciekawe rzeczy, jeżeli chodzi właśnie o mm, psa. I mogę Wam pokazać, co w niej tu mamy. No właśnie, między innymi mam taką fajną, e, taką mato, można powiedzieć, miskę do e, piesków, żeby właśnie też szybko nie jadły, ponieważ wiem dobrze o tym, że bardzo dużo takich piesków e, są łakome i od razu chcą jeść, a to jest taka fajna, ponieważ jak na przykład włożycie taką, nie że suchą karmę, taką mokrą e, karmę sobie tam posmarujecie, to jest naprawdę fajna i zabawa dla psa, i również z tyłu możecie sobie to przyczepić, ponieważ są na takie właśnie em, na przyczepienie właśnie do podłogi, żeby właśnie ta miseczka ona się nie ruszała, więc to jest zarąbisty przedmiot. Yy, kolejny, czyli najważniejszy element, czyli właśnie kocyk zajebisty dla y, maluszka. Tu, kochani, zobaczcie, mamy taką fajną obluzkę w kolorze czerwonym, przepiękne to jest, więc takiego malucha możecie sobie właśnie mm, kupić. Kolejny element, gryzaki. No właśnie, tak właśnie było wspominane. Gryzaki, różne rodzaje gryzaków dla tego małego pampereczka. O właśnie, tak się, kochani, prezentują te różne gryzaczki. Tu jeszcze mam takiego jeszcze gryzaka piszczącego. Zobaczcie, zajebiście. Tu, kochani, zarąbista rzecz, ponieważ to jest właśnie do e, kupek, czyli właśnie takie woreczki do, e, właśnie jak pójdziecie na spacer z pieskiem, to wtedy właśnie zbieracie takie fajne, właśnie fajne to są rzeczy, jeżeli chodzi o psa, ponieważ jak ja na początku miałam pieska, to uwierzcie mi, nie było takich właśnie frajdowych rzeczy, to wszystko było takie podstawowe, czyli smycz, były szelki, były yy, właśnie gryzaki, jakieś tam, no po prostu takie podstawowe, kojce, nie kojce, yy, a teraz mamy jakieś maty, jakieś kurde, yy, yy, to się mówi koce, nie koce, milion gryzaków, maty, nie maty, więc mówię masakra. Więc powiem szczerze, że to jest bardzo fajna rzecz. Kolejny, czyli mam właśnie szelkopas. Czyli właśnie, kochani, jak odbieracie swojego maluszka, to zapinacie właśnie yy, na taki smycz i wtedy też zapinacie yy, jako właśnie do samochodu, taki do pasa. Więc to jest fajna rzecz, ponieważ jak pojedziecie właśnie z maluszkiem, to sobie właśnie ją też go zabezpieczacie przed właśnie podróżą. Kolejny, ale to było zarąbiste, to wam pokażę, jak to wygląda. Takie fajne szeleczki. Tu mam też smycz, tak się właśnie prezentuje.
I takie pięknie, zobaczcie, jakie malutkie soleczki z buldoskiem. Zobaczcie, w takim czerwonym kolorze. Przepięknie to wygląda. Bardzo fajny ten Mystery Box. Ten Mystery Box kosztował prawie sto złotych. Więc naprawdę nie było aż takie drogie, jeżeli chodzi właśnie... Zobaczcie, mamy wszystko prawie. Mamy gryzaki, mamy właśnie y, koce, nie koce. Tylko wystarczy dokupić kojec, y, jakieś właśnie przekąski, mm, takie właśnie typowo higieniczne rzeczy. No to kubek już tutaj macie, ale maty dokupujecie i macie wszystko. I to jest naprawdę fajne. Mm, nie musicie to kupować właśnie różnych osobnych, no ewentualnie jeszcze miski, nie? Miski jeszcze mi niestety nie dojechały, ale miski zobaczycie akurat na Instagramie, więc jakie fajne kupiłam. E, więc może dziś tutaj będziecie widzieć, e, jakie fajne właśnie kupiłam. I kupiłam jeszcze taki fajny dezodorant dla pieska, e, więc to jest fajna rzecz. Więc tutaj wyświetli wam się właśnie e, te rzeczy, które niestety nie przyszły mi tutaj z, e, z paczkomatu, niestety jeszcze czekając. E, więc e, no kochani, taki Mystery Box sto złotych ponad tylko. sto dziesięć złotych za nie zapłaciłam. I tu macie, tu macie wszystko. Macie gryzaki, macie właśnie szelki, macie smycz, macie właśnie nawet do pasów do samochodu, jeżeli chcecie e, takiego pieska e, przygotować właśnie swojego szczeniaka. Macie lego, legowisko, widzicie. E, macie tutaj mm, takie podstawowe elementy, tak? Najważniejsze. Jakieś właśnie zabawki, jakieś właśnie gryzaczki, no zabawki, kocyk, no wszystko po prostu tutaj macie w tym Mystery Boxie. Oprócz tego, ponieważ to akurat było osobno, więc to akurat nie było w Mystery Boxie, ale po prostu mi tak włożyli, zapakowali, ale to osobno kupiłam. Ale też jest fajne, takie właśnie typowo fajną do zabawkę, też i zabawę dla psa, to jest naprawdę y, frajda. No i oprócz tego są jeszcze miski, które też zobaczycie, y, i dezodorant taki kupiłam dla fajnego pieska. No oprócz tego właśnie takie higieniczne, czyli właśnie szampony, nie szampony. Mm, najważniejsze to są właśnie e, też inne e, dla psów takie fajne e, rzeczy, które kupiłam. A propos, przecież zrobiłam też odcinek, jak przygotować swojego właśnie psa na wymarzone wakacje. Tam są też różne inne ciekawe właśnie e, podstawowe rzeczy, które możecie sobie, kochani, też zobaczyć na tym e, kanale. A tu jest akurat będzie przygotować dla szczeniaka, ale możecie naprawdę też z tamtych rzeczy, które Wam pokazałam, e, jak przygotować psa na podróż, to tam są też właśnie fajne szelki, właśnie do zapinania do pasów. Tam były takie fajne właśnie jeszcze siatki takie właśnie, żeby fajnie e, tego zabezpieczyć przed psem, czy na przykład przed szczeniakiem, żeby wam tam nie latał, żeby wam gdzieś nigdzie W tym samochodzie nie y, szalał, ale pewnie najbardziej kupić legowisko i wtedy ten wasz mały pupilek sobie śpi i fajnie też spędzacie ten wyjątkowy czas tym małym. No powiem wam, że jeżeli chodzi o psa, no to wiem, że mniej byście wykosztowali, ponieważ no kupujecie kojec takie ten, chyba że ktoś jest takim psiarzem, psiarzem, że kupuje nawet ubrankę dla psa, więc to też jest duży koszt, tak? E, moja nigdy nie miała, od czasu kiedy zaczęła chorować, to zaczęłam kupować takie właśnie, żeby miała ciepło. Poza tym ona była też golona pewnie na łyso, była takie po prostu małym szczurkiem. I ja potem zaczęłam kupować właśnie takie e, ubranka, e, no mam takiego ubranka do dziś po niej, e, z takim świątecznym mm, reniferkiem kupiłam chyba jeszcze w Biedronce, to jeszcze pamiętam, kupowałam to w Biedronce, e, bo były takie fajne dla psów i są jeszcze nadal do psów takie fajne e, ubranka, ale uwierzcie mi, no to było ostatnie ubranie przed jej odejściem i naprawdę to e, no dosyć tego, że człowiek ma dreszcze i wspomina to, co y, ma przed sobą, tą swoją ukochaną miłość, tak, tą, tego swojego kochanego pieska, to uwierzcie mi, no, no nie wspomnę zbyt dobrze, że naprawdę ona była takim kochającym psem dla mnie. I, i uwierzcie mi, ta odpowiedzialność jest naprawdę ogromna, jeżeli chodzi właśnie o posiadanie psa. Wiem sama po sobie, może i wy, kochani, którzy mieliście psa lub macie te psy, to pewnie też wiecie, że jest naprawdę duża odpowiedzialność, a szczeniak to już w ogóle tu, to musicie naprawdę mieć dużą, dużą odpowiedzialność. No i przede wszystkim pilnowanie, ponieważ szczeniak też dużo gryzie, więc może wam pogryźć wszystkie meble nawet. E, więc to trzeba też brać też pod tą uwagę, że psy to też są takie gryzące nic po nie i lubią też tak zwane koty. Koty też lubią przecież drapać wszędzie, tak, po takich swoich tych kuwetkach, tych swoich takich drapakach i, i te małe kocięta też są takie, ale koty są bardziej zwinne i koty wszędzie łażą wam po balkonie, po parapecie pewnie, czy na przykład po kuchni, bo są też zwinne, tak, jeżeli chodzi o koty, ale jeżeli chodzi o psa, to pies wam nigdzie nie skoczy, oprócz na łóżko, no to wtedy tylko tam, no na stole wam nie skoczy, chyba że są takie cwaniaki, gdzie skoczą wam na stół i będą udawać takiego kotka, ale chyba przeważnie większość psów macie na <laughs> podłodze i bawicie się nim pewnie na dole lub na przykład też na dworze, więc tak to się właśnie, kochani, wygląda. No właśnie, kochani, jeżeli chodzi o resztę rzeczy, to zachęcam właśnie na Instagrama, na Facebooka. Tam właśnie są fajne, ciekawe wyprawki dla właśnie te zdjęcia z tych wyprawek, które jeszcze się nie udało mi się zdobyć. I kochani, no pamiętajcie o tym, że Warto dbać o psa, żeby właśnie się czuł i komfortowo, i wygodnie, i żeby też się nie bał, ponieważ takie pierwsze, pierwsze wejście pieska do domu nowego, no to jest duży stres dla niego, boi się też na początku, dużo też piszczy, ponieważ no, oddzielił się od tych braci, siostry i od mamy przede wszystkim, tak, i, i musi się jakoś zacząć czuć bezpiecznie, komfortowo, wygodnie i żeby też dać dużo ciepła, dużo miłości lub, no i dbajcie o swojego maluszka, ponieważ to jest ogromny, naprawdę mm, pupil, odpo- ogromna odpowiedzialność i, i, i jak chcecie mieć takiego swojego maluszka, to na pewno warto y, wiedzieć, że jest też duże koszty, jeżeli chodzi właśnie o takiego małego stworka. Dobra kochani, mam nadzieję, że taki odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, to strzelcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał. No i dobijajmy jak największą ilość subskrybentów, tysiąc. Chciałabym, żeby zdobyć tysiąc subskrybentów, żeby zdobyć chociaż ten przycisk właśnie od YouTube'a i bym tego była mega zadowolona. No i kochani, oglądajcie, oglądajcie odcinki i warto naprawdę zachęcać rodzinę, przyjaciół, bliskich, które robią też fajne, ciekawe backstage, które robią dla Was fajne, ciekawe właśnie odcinki właśnie z tych właśnie fajnych i budżetowych też właśnie mm, tematów, więc warto, kochani, oglądać i subskrybujcie, nic Was to nie kosztuje, a mi naprawdę będę mega szczęśliwa, że oglądacie właśnie moje odcinki. A ja się żegnam, wysyłam buziaczki, do zobaczenia, pa!